Tu mam endlerki, nad którymi będziemy pracować. Yy, Są Japany, yy, tylko takie trochę nijakie. Dwa, dwa, a jeden jest super. I jego sobie weźmiemy, przetegocimy na... Yy, są endlery. O, tam i tu mamy takie. O, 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 widzicie? Ojej, ostrości nie łapie, nie wiem czemu. Mm, I mam takiego wspaniałego jednego endlera, który będę chciał powielić. Tylko kurde molek, tu go nie ma. Gdzie on jest? To nie ten. Nie ma go, nie ma, nie ma go, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie on jest? Hmm. Też nie ten. Hmm. Tu jest piękny Japan, zobaczcie. A! I jego powielimy. Powielimy, skopiujemy go w liczbie mnogiej. Ale mam takiego pięknego, pięknego endlerka. Naprawdę rzadko go widzę. On się tak dziwnie chowa, ale nie mogę go znaleźć. To takie skundlone. O, tu pływa coś. Gdzie on jest? No na złość. Chowa się. Jest tu. Nie ten, tu nie. O, tu, tu. Nie, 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 nie. Też nie tu. No gdzie on jest? Naprawdę ładny. Piękny. Mm. Ale o, jest tam. Widzicie go? Ten, o, ten ciapaty. Centki, ale gdzie? Słabo go widać, ale jest przepiękny. Normalnie piękniutki. Tylko gdzie on jest? Znowu uciekł. Może mi się go uda odłowić któregoś dnia, jak już będę miał samicę dla niego. Na razie samic nie mam, czekam, rosną, są małe. O, tutaj będzie, tutaj też samice będą, to jest na pewno samica. To to raczej samiec. To też chyba raczej samiec będzie. Choć ciężko powiedzieć. Jest tak piękny ten endler, że, że muszę go powielić. Powielić tak samo i tego Japana. To jest klasyczny endler, o, piękny, przepiękny. Ostrości nie może złapać, kurde, coś, och, cudny. No i tak ciężko jest tego jednego właśnie endlera, on się tak dziwnie chowa, go namierzyć.
Ale jak któregoś dnia wam pokażę. Pokażę. Tego muszę odłowić, bo jest, cechy różowe ma. Mm, tak jak ja chcę. I pójdzie, pójdzie do powielania tych cech różowych. Do projektu Magenta. Gdzie on jest? On jest strasznie ruchliwy jest. No, nie mogę tu ostrości złapać, bo jest ciemno. O, jest tam na górze. Piękny jest. Ach, cudowny. Ale to zrobię wam kiedy indziej film o tym. Dobra. No. To na razie.